Got that money. Voodoo. Yeah.
Siemaneczko! Tak jak wiecie, glitchowanie się przez klub nocny i chyba arenę jest spatchowane. Ja pokażę tam przykład, jakie tam działają, które ja wiem, że działają. Tutaj jak masz dead spota, wjeżdżasz do garażu, dołączasz do kogoś w innym trybie i jesteś po prostu zglitchowany. To jest najłatwiejszy sposób, jaki może być. Linki, jak to wszystko zrobić, będą wklejone w komentarzu. Tu tak pokażę wam dwa, co pracują. Akurat to jest ten dead spot i z opresorem. Testować innych nie miałem, nie mam czasu, praca i wiecie, takie rzeczy. Więc szybko musiałem to nagrać, zrobić. Cyk, tak jak zawsze wychodzimy, zabijamy się. I jesteśmy zgliczowani na zawsze. Drugi sposób, potrzebujesz klub nocny, Terrorbyte, opresor, garaż Terrorbyte w klubie nocnym. Znajomy, którym już na przykład on mi będzie dawał ten pojazd, nie? To on jest na sesji dla znajomych lub sesja dla ekipy, jak macie tą samą ekipę. Robię sejfa tutaj troszkę dalej od klubu nocnego, bo może się zdarzyć, że zrespi mnie w następnej sesji w klubie nocnym i wtedy <clears throat> będę już niezgliczowany, bo oczywiście jak wejdziesz do klubu nocnego, to się odgliczujesz. Tylko zawsze robię, żeby było na 100% sejfa troszkę dalej od klubu nocnego. Więc mam opresora. Podlatujemy do klubu. No dobra, to kręcenie to już nie było aż potrzebne, ale dołączam już z dwa razy do tego gościa, z kim robię dawanie pojazdów. Tu akurat znowu do siebie. Oczywiście społeczność dopóki działa, a jak nie, no to za niedługo dodawaj ludzi, żebyście mieli kogo używać na teleport czy coś.
Anuluję ten pierwszy, jeszcze raz dołączam, anuluję, żeby szybciej komunikat dostałeś, nie? Jadę tutaj do garażu, wciskam garaż, potwierdzam i potem szybko dwa razy klikuję na PS przycisk, dołączam i spamuję wszystko, co będzie. Potwierdzam wszystko, co będzie. Jak przy wejściu, przy wjeździe takim, co widzieliście, ten czarny ekran, taki niby błysk, to znaczy, że się udało. Po prostu wjeżdżam, potwierdzam garaż Terrorbyte, szybko na PS przycisk. Dwa razy dołączam do tego typa pop i wszystko potwierdzam. Na Xbox to Scholes nagrał, tu też wstawię link, jakbyście chcieli wiedzieć. No i spokoju nie ma, bo widzicie, od razu ludzie dołączają, ja nie wiem, co oni, kurwa, w głowach mają, ale nie ma spokoju. Musi dołączyć i musi tam stać. A po co? A chuj wie. Dobra, tu wam pokażę, że, bo nikt tego jeszcze wam nie mówił, że nie można Franklina używać. No to prawda. W tym glitchu, jak używasz Terrorbyte'a, nie możesz, ale nie możesz, to tylko tym pierwszym razem. A potem możesz non-stop używać Franklina. A czy wy wiedzieliście o tym? A nie wiem, chyba nie. Więc tu na szybko wam tu to pokażę. Jeszcze mam taki trzeci sposób, ale to kiedyś ukryty link dałem. Więc to on jest na końcu pokazany screenshot, jaki to był. I też będzie link wstawiony w komentarz. Więc tego jeszcze nie testowałem, ale myślę, że on działa. I to jeszcze jest solo. No tutaj wiemy wszystko tak samo. Ja akurat miałem speed of tego, to muszę kupić, bo inaczej nie wjadę. Tu wszystko wiemy, co robić, nie? Strzałka w prawo, bla bla bla. Teraz nie używam Franklina, więc odbieram pierwszy pojazd. Dołączam do kogoś w innym trybie. Też to wszystko wiemy, jak to się robi. Tak, tak, tak. Więc odbieram ten pierwszy pojazd. Oj, nie tutaj, nie tutaj, tutaj. Teraz zamawiam pojazd na stratę znowu. Znajomy zamówi mi jakieś inne auto, albo ten sam, tam, obojętnie. To tylko na pokaz, więc. Teraz używam tego MCO, ale wy oczywiście tego nie róbcie, bo ja tylko na pokaz robię.
O. No i jeszcze raz, oczywiście wsiada. Tam idzie na SMS-a czy cokolwiek, opcją start. Co tobie najlepiej pasuje. Tego mogę zwrócić, bo używałem go z tego i cyk, zobaczcie. Używam Franklina, bang. Wchodzę. Tam po 10 sekundach znowu robię Franklina, nie? Ten strzałkę w dół i prawy gałek do góry. Puszczam, pojawi się komunikat, anuluję. Para, para, pa, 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 pa. Więc o teraz, pierwszy zawsze, ten pierwszy raz musisz robić innym trybem celowania, potem non-stop możesz Franklinem robić. Na każdej sesji, gdziekolwiek. I tutaj teraz wam pokażę właśnie ten, co myślę, że jeszcze działa. To jest ten filmik. To jest tam na górze przy Sandy Shore z tym wrakiem, nie? Co wstawiasz MCO i on wtedy znika i ten wrak pod MCO. To parę prób potrzebne jest do tego glitcha, ale myślę, że ten jeszcze też działa, więc warto spróbować. Jak ktoś spróbuje, daj mi znać w komentarzu, to tam też podpiszę to. To było na tyle. Dzięki za oglądanie i widzimy się w następnym. Yo!